Pewien władca Persji był wielkim miłośnikiem nauk. Zewsząd zbierał dla swej biblioteki uczone dzieła, które wszędzie miały mu towarzyszyć. Urósł z nich jednak z czasem zbyt wielki ciężar. Polecił więc mężom uczonym całą mądrość zebranych dzieł streścić w takiej ilości tomów, aby jeden wielbłąd mógł je wygodnie nosić. Gdy jednak z biegiem czasu i to okazało się za uciążliwe, zmniejszono ilość ksiąg do jednej, a w końcu i tę jedną streszczono w tym jednym tylko podstawowym prawidle życia. Tę zasadę mądrości życiowej mógł książę już wszędzie mieć przy sobie bez trudu i niewygody. Oto w tym dziełku leży przed nami cała umiejętność życia duchowego, uproszczona i sprowadzona do trzech podstawowych praktyk. Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na Jej głowie prezentuje książkę ojca Maurycego Meszlera Trzy podstawy życia duchowego. Książka dostępna w księgarni na jej głowie.pl. Powstała ta książeczka daleko, bo pod grzbietami śnieżnego Ałtaju, w maleńkiej mieścinie południowego Sybiru. Jak autorowi przy pisaniu tych kartek duchowe przestawanie ze Zbawicielem było źródłem najmilszej pociechy i osłodą chwil wygnania, tak życzy gorąco każdemu, co weźmie to dziełko do ręki, by we wszystkich przykrościach i cierpieniach nie gdzie indziej szukał pociechy, tylko tam, gdzie jest ona prawdziwa i obfita i niezawodna. W Jezusie Chrystusie, Panu naszym. Ksiądz Jan Rostworowski. Obrazki z życia Zbawiciela.
Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na Jej głowie prezentuje rozmyślania nad tajemnicami życia Pana Jezusa. Prezentowane treści pochodzą z dzieła Obrazki z życia Zbawiciela ojca Jana Rostworowskiego. Ofiarowanie w świątyni. 40-dniowy pobyt w Betlejem dobiegł końca. Nadeszła pora, że trzeba było dziecię stawić przed Panem w Jerozolimie i złożyć za oczyszczenie Maryi przepisaną ofiarę. Maryja i Józef pożegnali to szczupłe kółko znajomych, z którymi w czasie pobytu w miasteczku zawiązali stosunki. Spakowali na powrót ubogie węzełki i puścili się w drogę z modlitwą, dziękując Bogu za wszystkie betlejemskie pociechy i krzyże. Tym razem jechali już we troje. Tuląc dziecię u piersi, siedziała Maryja na osiołku, Józef szedł obok, prowadząc zwierzę za cugle. Droga wiodła przez dolinę Refaim. Tędy szedł niegdyś Abraham ku górze Moria, by złożyć Panu ofiarę z pierworodnego syna. Tutaj też rozbił namioty zbolały Jakub, gdy składał do grobu swoją Rachelę. Tutaj Dawid dwukrotnie rozbił Filistynów i wprawił swe hufce do szturmu na Jeruzalem. Wówczas jeszcze gród jebuzejski. Tędy toczyły się szybko wozy Salomona, gdy w towarzystwie lśniących od złota dworaków jeździł oglądać ogrody królewskie w Etam. Równina śmiała się dziś i błyszczała do słońca barwną szatą wczesnej wiosny. Na tle świeżej zieleni świeciły jak płomyki ognia szkarłatne anemony, żółte i błękitne krokusy, różnobarwne hiacynty i prześliczne różyczki rajskie składały się na wzorzyste kobierce. Na zakręcie drogi stał biały kamień grobowy, kryjący popioły Racheli. Patrząc nań, pomyślał pewnie Pan Jezus o bliskiej rzezi niewiniątek, związanej z Rachelą w przepowiedni proroka. Serduszko jego ścisnęło się na myśl o tych pierwszych ofiarach, pierwszych i najmłodszych męczennikach jego sprawy. Tak tu było jeszcze spokojnie i cicho, pod strzechami białych domków rozsypanych wokoło. Kołysano niemowlęta, nie przeczuwając wcale ich zguby.
A już niedługo złość ludzka miała zalać krwią te kołyski, napełnić ciche wioski krzykiem i płaczem. Maleńki Zbawiciel spojrzał smutno na drugą Rachelę, najmilszą swą matkę, bo ta sama złość, co jutro zgubić miała niewinne dziatki, i jego wyrwać miała z jej objęć, aby go przybić do krzyża. Droga wspięła się na szczyt pagórków okalających równinę. Roztoczył się prześliczny, rozległy widok. Z przodu pasmo wzgórz judzkich. U ich stóp spokojna tafla Martwego Morza. Na południowy zachód spiętrzone grzbiety gór moabskich. Z tyłu za uroczą doliną widniały po raz ostatni białe domki Betlejem. Ze świętego miasta zapewne nie widać było jeszcze nic, bo i dziś z tego miejsca dostrzega się tylko szczyt kopuły grobu świętego na tle leżącej na nim Góry Oliwnej. Dopiero z chwilą, gdy droga wydostała się na wzgórza zamykające Dolinę Hinom, odsłoniło się przed oczami świętej rodziny miasto święte w całym swym ogromie i blasku. Wokoło wznosiły się te olbrzymie mury, które w 30 lat później budziły podziw apostołów. Na pierwszym planie dźwigał się dumny, warowny gród Dawidowy, niedawno odbudowany przez Heroda. Za nim majestatyczne budowle świątyni, w głębi Góra Oliwna. Jak piskle wyzierające z gniazdka, tak patrzył Pan Jezus spod rąbka matki, oglądając po raz pierwszy śmiertelnym okiem miasto, które miało być widownią największych Jego cudów, najwznioślejszych nauk, Jego męki i śmierci. Z zupełnym jasnowidzeniem przyszłości wodził wzrokiem po świątyni i Górze Oliwnej. Po krętych ulicach i pagórku, na którym stał już może albo wnet miał stanąć wieczernik. Jeśli święty Józef wszedł do miasta nie przez bramę jopeńską, ale przez bramę sądu, widna była i góra Kalwarii, jak zabiło na ten widok maleńkie serce Jezusa. Święta rodzina stanęła gościną w jakimś poczciwym, a znajomym domu świętego miasta. Część nocy spędzili na modlitwie. W pokorze swej ani na chwilę nie myślała Panienka Najświętsza, że prawo, któremu jutro miała się poddać, nie obowiązuje jej wcale.
Uszanowanie dla woli Bożej przejmowało ją tak głęboko, że każdy przepis prawa, każdy jego cień był dla niej święty. To też niewątpliwie o tym tylko rozmyślała, jak najlepiej i najpobożniej odbyć jutrzejszy obrzęd oczyszczenia. Skoro tylko dzień zaświtał, Maryja i Józef, przebrani w odświętne szaty, udali się do świątyni na ofiarę poranną. Po raz pierwszy na łonie swej przeczystej matki wchodził dziś Zbawiciel do świątyni. Po raz pierwszy oglądał ogromne bramy, mosty i podziemne schody wiodące do przybytku z południowej części miasta i zachodnich przedmieść. Po raz pierwszy patrzył na potężne mury z zewnątrz opasane pierścieniem baszt, a wewnątrz okrążone wspaniałą kolumnadą. Po raz pierwszy widział obszerny, wyłożony różnobarwnym kamieniem przedsionek pogan, z którego kilka szerokich schodów wiodło do ogromnej bramy Nikanora. Patrzył na to wszystko maleńki Jezus, patrzył z radością i pełną majestatu powagą, bo wstępował w progi świątyni z zupełną świadomością, kim jest i czym jest dla tego przybytku. Świątynia była domem jego ojca. On więc jako syn i dziedzic był jej panem i Bogiem. Od wieków mieszkał tu już jako anioł testamentu w jasnym obłoku unoszącym się nad arką. Żył w tysiącznych figurach i przepowiedniach, których był głównym przedmiotem. Żył w wierze i oczekiwaniu pokoleń wybranego narodu, które tu przychodziły się modlić. Dzisiaj obejmuje on świątynię, widzialne posiadanie, uświęca ją nowym sposobem obecności swojej. Otwiera przed nią epokę największej chwały, najwyższych, najświetniejszych objawień. Chwila pierwszego pojawienia się Chrystusa w świątyni była tak wielka i doniosła, że była przedmiotem przepowiedni kilku proroków. Cała świętość tej chwili przytomna była duszy maleńkiego Zbawcy i wypełniała ją do głębi. Zapewne u bramy Nikanora, u wejścia wewnętrzne dziedzińce świątyni, stał poważny starzec o długiej, białej brodzie, mocno już pochylony, ale w tej chwili jakby odmłodniały dziwnym ożywieniem. Stał z radosnym, a skupionym wyrazem twarzy, patrząc pilnie przed siebie, jakby wyglądał kogoś z tęsknotą.
Był to Symeon, mąż bogobojny i sprawiedliwy, który od lat wielu oczekiwał pociechy izraelskiej. Upewnił go był wewnętrznie Duch Święty, że nie umrze, dopóki nie zobaczy Chrystusa Pańskiego. Tymczasem płynęły lata, oczy jego gasły i głowa pochylała się ku ziemi, a Mesjasz się nie zjawiał. Aż tu dziś rano słyszy na modlitwie głos Boży, że ma natychmiast iść i czekać, bo w tej chwili wejdzie Chrystus do świątyni. Niewymowne wesele przywraca mu siły młodzieńcze. Biegnie starzec do kościoła i czeka. Patrzy w przedsionek pogan, po którym snuły się, idąc na ofiarę poranną, długie szeregi pobożnych. Widzi wchodzących z innymi dwoje ludzi, mężczyznę i niewiastę z dzieckiem na ręku. Ubrani byli prosto, szli skromnie, nie odróżniając się niczym od innych. Chyba blaskiem przedziwnej pobożności i skupienia. Ale Duch Święty odezwał się wyraźnie w duszy starca. To są ci, na których czekasz. Nie wahając się ani chwili, wychodzi naprzeciw świętej rodziny, staje przed Maryją i z rękami na piersiach oddaje głęboki pokłon dziecięciu. Rodzice Chrystusa stanęli. Symeon podniósł ręce i oczy w niebo, wielbiąc Boga, że spełnił obietnicę swoją. Potem podchodzi bliżej i w zamyśleniu najgłębszym tak patrzy, jakby poza tym dziecięciem niczego nie widział na świecie. Może maleńki Zbawiciel z łona matki wychylił się do starca. Może Symeon w niemym zachwycie wyciągnął ku niemu ramiona. Może sama Panienka Najświętsza zrozumiała w Duchu Bożym, że nadeszła chwila nowego, a wielkiego objawienia. Podała dziecię. Symeon z niewymownym wzruszeniem przyjął je na ręce. Zrazu przytulił je do serca. Potem jak człowiek, co rozpoznaje ulubiony, a dawno niewidziany obraz, odsunął je nieco od siebie i wpatrywał się weń rozpromieniony w zachwycie miłości i wesela. Gasnące oko starca patrzyło w głębokie oczy dziecięcia i jasno widzeniem proroczym odkrywało w nich niepojęte dziwy.
Widział tajemnicę wcielonego Słowa. Widział, jak słońce wschodzi nad światem pogrążonym w ciemności, jak zorza jego już świta aż na krańce ziemi, na odległe wyspy oceanu. Widział, jak ta jutrzenka wzmacnia się i rośnie aż do pełnego dnia nad nowym Izraelem Nowego Przymierza. Widział wznowione Królestwo Boże na ziemi, kończące się gdzieś w blaskach jasności wiekuistej. Drżącymi rękami podniósł w górę światłość świata. Zmęczone życiem serce jego odmłodniało w dotknięciu odwiecznej młodości. Z oczu polały się łzy, a wargi wyszeptały tę rzewną pieśń, tę cudowną modlitwę wieczorną, którą Kościół zamyka każdy dzień epoki odkupienia. Teraz puszczasz, Panie, sługę Twego w pokoju. Oddał dziecię matce i spojrzał na nią z uszanowaniem, a głęboko i serdecznie. Już otworzy usta, by ją błogosławić, jak błogosławiła Elżbieta, gdy nagle zatrzymał się i wpadł w głęboką zadumę. Przed oczyma jego duszy odsłoniła się inna strona dzieła odkupienia. Zrozumiał, że ten, co postawiony jest na zbawienie, będzie dla wielu kamieniem obrazy, że będzie znakiem, któremu sprzeciwiać się będą, że stanie na rozdrożu dróg wieczności, aby rozdzielić koleje ludzi i narodów. Ujrzał olbrzymie pole walki, w środku jego krzyż Chrystusowy, a pod krzyżem Matka Boleściwa. Pojął nagle, że przed tą młodziutką panienką, co stała tu tak pogodnie z dziecięciem na ręku, otwarta jest przyszłość nie tylko niepojętej chwały, ale i niewymownego cierpienia. Spojrzał na nią powtórnie ze czcią, ale i głębokim współczuciem i szepnął jej cicho te słowa prorocze, które nie przestały już dźwięczeć w uszach Maryi, aż spełniły się w zupełności i ponad miarę u stóp krzyża. Nadeszła i święta Anna, zgarbiona pod ciężarem lat 84, wsparta na lasce. Twarz miała zmarszczoną, oczy zgasłe. Ale i ona śpieszyła, bo także poznała w Duchu Świętym, że owo dziecię to Mesjasz, Bóg Izraela, a Maryja to przeczysta jego matka.
Po zwiędłych jej rysach przebiegł jakby odblask młodości. Zamierające oko zabłysło weselem. Rękami wzniesionymi w górę błogosławiła głośno Boga, dziecię i Matkę Jego. Do pary świętych starców przyłączyło się grono pobożnych, słuchając, co przez nich mówił Duch Boży. Była to wielka i uroczysta chwila. Bóg jakby promieniem chwały oświecał pierwsze zjawienie Syna swego w świątyni. Ale już miały zacząć się obrzędy. Święta rodzina podeszła ku bramie Nikanora. Brama ta była około 16 metrów wysoka, a na 8 szeroka. Podwoje jej lane z korynckiego spiżu błyszczały jak złote, a były tak ciężkie, że potrzeba było 20 ludzi, aby je otworzyć lub zamknąć. Prócz głównego wejścia były w bramie dwie małe furtki. U jednej z nich odbywało się oczyszczenie niewiast. Przychodząca do oczyszczenia niewiasta stawała na progu. Tam kapłan odmawiał nad nią modlitwę i dawał jej błogosławieństwo. Potem wpuszczał ją do przedsionka kobiet, gdzie składała przepisaną jałmużnę. Wreszcie przechodziła na dziedziniec, gdzie odprawiała się ofiara. Po publicznej ofierze porannej odbywała się za oczyszczenie ofiara prywatna z jagniąt albo gołąbków, zależnie od rodzaju złożonej jałmużny. Chociaż wszystkie te obrzędy z natury swojej rzucały cień na dziewictwo i Boże macierzyństwo Maryi, Panienka Najświętsza poddała im się z wielką prostotą i pobożnością. W szeregu grzesznych niewiast pokornie czekała na swoją kolej. Ze złożonymi na piersiach rękami w wielkim skupieniu przyjęła błogosławieństwo kapłańskie. Złożyła na ofiarę jałmużnę taką, jaką składali ubodzy. Będąc przytomną ofierze, myślała pewnie o ofiarowanym w tej chwili swoim baranku bez zmazy. Święty Józef z dziecięciem był w innej części przybytku. Stawienie pierworodnych przed Panem i złożenie za nich okupu odbywało się w dziedzińcu kapłańskim. Obowiązek ten ciążył na ojcu. Z dziecięciem na ręku, może w towarzystwie Symeona, poszedł święty Józef do bramy Nikanora i przez wewnętrzne krużganki świątyni doszedł do południowej bramy kapłańskiego dziedzińca.
Na progu czekał już kapłan. Opiekun Chrystusa podał mu dziecię. On podniósł je w górę i ofiarował Bogu. Potem oddał je ojcu z błogosławieństwem, odbierając w zamian 5 syklów przepisanego prawem okupu. Ceremonia odbyła się jak każda inna jej podobna. Wielka tajemnica dokonała się cicho, niepostrzeżona dla uczestników. Tylko w duszy dziecięcia, które z pozorną nieświadomością z rąk do rąk przechodziło, spełniały się wielkie rzeczy. W ogniu niepojętej miłości ofiarował się Zbawiciel Ojcu na całopalenie duchowne, na uwielbienie i chwałę, na zadośćuczynienie, przebłaganie i prośbę. Nigdy jeszcze nie widziała ta świątynia wspanialszej ofiary. W tej chwili dopełniało się wszystko, czego nie dostawało ubogim i płonnym ofiarom Starego Zakonu. W tej chwili opromieniała tę drugą świątynię przepowiedziana przez proroka chwała, większa nad chwałę Salomonowego przybytku. W tej chwili Bóg pochylał się nad ziemią bliżej i łaskawiej niż kiedykolwiek w obłoku nad Arką Przymierza. W tej chwili starodawne kapłaństwo, podnosząc na swych ramionach Zbawiciela, osiągało szczyt przeznaczonych sobie zadań. Bo to dziecię, które w tej chwili trzyma kapłan na ręku, ono ochędoży świątynię i synów Lewiego, oczyści jak srebro i złoto, i będą pańscy, i ofiarować będą ofiary w sprawiedliwości. I będzie się Bogu podobać ofiara Judy i Jeruzalem, jak za dni minionych, jak za lat starodawnych. Prezentowane rozmyślania pochodzą z dzieła Obrazki z życia Zbawiciela autorstwa ojca Jana Rostworowskiego. Książkę oraz audiobook nabędziesz na stronie najejgłowie.pl.